Nowy Hyundai Tucson na rok dwa tysiące dwudziesty szósty to S U V, który pokazuje, jak bardzo marka dojrzała technologicznie i stylistycznie. Ten model od pierwszych sekund robi wrażenie nowoczesnym designem, ostrymi liniami nadwozia oraz dopracowanymi detalami aerodynamicznymi. Przód auta prezentuje odświeżony grill z inteligentnymi światłami L E D, które płynnie wtapiają się w karoserię. Sylwetka jest dynamiczna, ale jednocześnie elegancka, dzięki czemu Tucson świetnie pasuje zarówno do miasta, jak i na dłuższe trasy. Wnętrze dwa tysiące dwudziesty szósty Hyundai Tucson zostało zaprojektowane z myślą o komforcie, intuicyjnej obsłudze. Kabina oferuje nowy, zakrzywiony zestaw ekranów z szybkim systemem multimedialnym, który obsługuje aktualizacje online i zaawansowane funkcje łączności. Materiały wykończeniowe są miękkie, solidne i przyjemne w dotyku, a ergonomia siedzeń sprawia, że nawet długa podróż nie męczy kierowcy ani pasażerów. Przestrzeń na nogi i bagaż pozostaje jednym z najmocniejszych punktów tego modelu. Pod maską Tucson dwa tysiące dwudziesty szósty rok znajdziemy nowoczesne jednostki benzynowe, hybrydowe oraz plug-in hybrid, które łączą dobre osiągi z niskim zużyciem paliwa. Ulepszona skrzynia biegów i zoptymalizowany napęd na cztery koła zapewniają płynną jazdę w każdych warunkach. Zawieszenie zostało zestrojone tak, aby idealnie balansować pomiędzy komfortem a stabilnością, co docenią kierowcy ceniący pewność prowadzenia. Nowe i zaawansowane systemy bezpieczeństwa to kolejny ogromny atut tego S U V. Tucson dwa tysiące dwudziesty szósty rok oferuje inteligentnego asystenta jazdy, aktywny tempomat z funkcją predykcji ruchu, system utrzymania pasa oraz ulepszone wykrywanie pieszych i rowerzystów. Kamera trzysta sześćdziesiąt stopni i nowa generacja czujników parkowania znacząco ułatwiają manewrowanie w ciasnych przestrzeniach. Hyundai Tucson dwa tysiące dwudziesty szósty to idealny wybór dla osób szukających nowoczesnego, bezpiecznego i wszechstronnego S U V. Ten samochód łączy styl, technologię i praktyczność w bardzo przemyślany sposób. Jeśli podoba Ci się taka forma recenzji i chcesz więcej materiałów o N. Nowy Hyundai Tucson na rok dwa tysiące dwudziesty szósty to S U V, który pokazuje, jak bardzo marka dojrzała technologicznie i stylistycznie. Ten model od pierwszych sekund robi wrażenie nowoczesnym designem, ostrymi liniami nadwozia oraz dopracowanymi detalami aerodynamicznymi. Przód auta prezentuje odświeżony grill z inteligentnymi światłami L E D, które płynnie wtapiają się w karoserię. Sylwetka jest dynamiczna, ale jednocześnie elegancka, dzięki czemu Tucson świetnie pasuje zarówno do miasta, jak i na dłuższe trasy. Wnętrze dwa tysiące dwudziesty szósty Hyundai Tucson zostało zaprojektowane z myślą o komforcie, intuicyjnej obsłudze. Kabina oferuje nowy, zakrzywiony zestaw ekranów z szybkim systemem multimedialnym, który obsługuje aktualizacje online i zaawansowane funkcje łączności. Materiały wykończeniowe są miękkie, solidne i przyjemne w dotyku, a ergonomia siedzeń sprawia, że nawet długa podróż nie męczy kierowcy ani pasażerów. Przestrzeń na nogi i bagaż pozostaje jednym z najmocniejszych punktów tego modelu.
Pod maską Tucson dwa tysiące dwudziesty szósty rok znajdziemy nowoczesne jednostki benzynowe, hybrydowe oraz plug-in hybrid, które łączą dobre osiągi z niskim zużyciem paliwa. Ulepszona skrzynia biegów i zoptymalizowany napęd na cztery koła zapewniają